Sesja Ewa. Piękna sesja podzielona na dwa tematy. Miłość i finanse. Już samo wejście Ewy do gabinetu było, że w głowie mi zaczęło grać. Do zakochania jeden krok. Na, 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 na. Więc było w tym bardzo dużo takiego wow, lekkości. Po prostu się śmieję, że wefrunęła. Jednak później okazało się, że tam jest dużo zmęczenia i mimo wszystko takiej radości jest też takie trochę brak sił, trochę takie ojejku, nie, takie o, jest mi potrzebny wypoczynek, odpocząć. Następnie, co się później połączyło z starszą kobietą, która się pojawiła i na moich oczach ona się tak starzała, starzała i odchodziła. Ta twarz tutaj to jest ta kobieta, która odchodzi i jest to połączone z poprzednią sesją. Kobieta, która nie miała dostępu do miłości takiej prawdziwej. Musiała być z tym, kim musiała być, a nie z tym, kogo kochała. Tam pracowałyśmy trochę systemowo nad tym. I ta kobieta odchodzi. Więc stąd też to zmęczenie, stąd też to uczucie takiego odpoczynku. Takiego, ojej, teraz tak długo, długo coś robiłam, długo, długo tak w tym trwałam, że jestem tym zmęczona. Odchodzę. Następnie pojawiło się taki, to jest spojrzenie na morze, na horyzont, ale bez żadnego zakłócenia, nie wiem, budynkami, czymś tam, czymkolwiek. Tylko taka czysta karta i że to teraz ona stawia w relacjach swoje warunki. Ona też jest pogodzona z tym, co ona chce i takie czysta karta, więc naprawdę fajnie. I też były takie piramidy, które zaczynały się sypać. To czarne to jest taka rozsypana piramida i że to, co skostniałe, to co no odchodzi. I to takie bardzo wskazanie na to, że to już przemija, że to, co już było przerobione, to już się skończyło. Następnie w strefie finansów była taśma produkcyjna, która szybko, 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 szybko coś chce, a u niej było takie: uważaj, że jeżeli coś tam będziesz robić, podpisywać albo o czymś decydować, u ciebie ma być wolno. Sorry.